Teraz słychać. Ja, ja teraz słyszę ciebie. Cześć Liza.
Cześć Aniu.
Cześć. Dzień dobry. Bardzo dziękujemy za zaproszenie i za taką no, zupełnie niebanalną, fajną formułę spotkania jeden na jeden, ale chcemy z Lizą zaprosić was od razu, żeby to nie było tylko jeden na jeden, ale my was dobrze nie widzimy. Zapraszamy do tego, żeby od razu, jeśli pojawi się jakieś pytanie, komentarz, to żeby się włączyć. Mamy bardzo mało czasu, ale też y, ktoś kiedyś powiedział, praca zajmuje czas przeznaczony na jej realizację, więc zamierzamy go dobrze wykorzystać. Liza, dwa słowa o tobie jeszcze.
Dzień dobry wszystkim. Nazywam się, chciałam powiedzieć Jelizaweta. Raczej w Polsce to będzie wygodnie Liza.
Liza.
Maiorova, pracuję w Domie Ukraińskim, Fundacji Ukraiński Dom i głównie zajmuję się programami, projektami skierowanymi na, dla dzieci i młodzieży z Ukrainy.
Moja historia jest taka, że zaczynałam polityki równości z prezydentem Pawłem Adamowiczem i chcę o tym powiedzieć, bo tak jak pan mnie tutaj słusznie przedstawił, że jestem z Uniwersytetu Gdańskiego, to jestem badaczką, ale tak naprawdę jestem aktywistką wezwaną do działania przez prezydenta Adamowicza. To był nasz prezydent w Gdańsku, przyjechałam z Gdańska. Tam um, widzeni marzeniem o tym, żeby Gdańsk był miastem włączającym, równościowym. Budowaliśmy polityki, pierwsze polityki włączenia, najpierw dla imigrantów i imigrantek, którzy przyjeżdżali do, do, do Gdańska, potem dla wszystkich grup narażonych na wykluczenie. My tak mówimy. I od tego czasu wezwana przez prezydenta zajmuję się politykami równości, ale tak naprawdę jestem psycholożką społeczną, więc zastanawiam się, jak uczynić ten świat włączający, a nie wykluczający. Bo my bardzo dobrze wiemy, że wykluczać nic nie trzeba zrobić, żeby ludzie zaczynali się wykluczać. Wystarczy, że podzielę Państwa na dwie grupy, żebyście Państwo zaczęli uruchamiać mechanizm stereotypizacji i wykluczenia w konsekwencji. Ale trzeba naprawdę ogromnej wiedzy, determinacji też w działaniu, mądrości politycznej, żeby budować świat włączenia. I o tym świecie włączenia chcemy z Lizą porozmawiać w kontekście, Liza zajmuje się osobami przyjeżdżającymi z Ukrainy. Ja specjalizuję się w osobach L G B T i o godzinie piętnastej mam już spotkanie z ministrą Katarzyną Katulą, ponieważ jak Państwo wiedzą, procedowane są związki partnerskie, ustawy o związkach partnerskich. Ale oddaję Ci głos, Liza. Powiedz, czy polskie miasta są Twoim zdaniem dla migrantów? Już sam tytuł, czy też może dla migrantek, a może osób migranckich. Mówię o języku włączającym.
Z mojej perspektywy tak. My w fundacji prowadzimy taki program dla nastolatków. To nazywa się Urban Club i Urban Club. Camp, przepraszam. I na tych zajęciach my poszerzamy wiedzę dzieciaków z zakresu głównie urbanistyki i ogólnie jak wyglądają te miasta w Polsce. I z mojej perspektywy nie jestem uchodźczynią, jestem migrantką ekonomiczną, więc tak naprawdę jak nigdy poza Warszawą nigdzie nie mieszkałam w Polsce. I z mojej perspektywy Pols- miasta polskie są dla migrantów. I z tego, co my obserwujemy, to raczej tak. No są oczywiście jakieś przypadki, kiedy zdarzają się przykre, nieprzyjemne sytuacje, ale w większości z moich obserwacji prywatnych to tak.
A czego potrzebujecie jeszcze jako migranci, migrantki? Też mówiłaś, przygotowując się do tej rozmowy, no, że migranci to jest taki jeden wielki dla nas często worek no, osób, które przyjeżdżają, ale przecież te osoby są bardzo zróżnicowane.
Tak, bo mamy migrantów, którzy już przez jakiś czas w Polsce, tacy jak ja, kto od, od kilku lat do, do dziesięciu lat już w Polsce, ale nadal te osoby są, nie mają obywatelstwa polskiego, mamy obywatelstwo Ukrainy i identyfikujemy siebie jako Ukraińcy w Polsce. Są osoby, którzy przyjechali po dwudziestego czwartego lutego, więc to osoby z doświadczeniem uchodźczym i te osoby przyjechali do Polski nie z taką świadomą decyzją, którą ja podjęłam osiem lat temu, a dlatego, że musiały. Oni musiały przyjechać, musieli przyjechać tu i niestety nie zawsze mogą siebie odnaleźć w tej rzeczywistości. I rola mojej fundacji, w której pracuję, to jest pomoc w adaptacji, w aklimatyzacji w Polsce i pokazać, że Polska i Polacy można tu żyć i można tu żyć dość na do, w dobrych warunkach i komfortowo. Pomagamy i e, kursami językowymi. E, właśnie dzisiaj u nas się skończyła rekrutacja na język polski medyczny, bo prowadzimy nie tylko kursy językowe takie podstawowe na A jeden, a również prowadzimy specjalistyczne, więc wspieramy specjalistów z różnych branż. Na początku wspieraliśmy z poszukiwaniem mieszkań, które właśnie Polacy udostępniali Ukraińcom. No i obecnie prawie wszystkie nasze działania głównie są skierowane na uchodźców, aczkolwiek nigdy nie zamykamy swoje drzwi dla migrantów.
Innych migrantów. Hmm? Co jest najważniejsze? Powiedziałaś o tym, że jak no, staje na polskiej ziemi ta osoba uchodźcza czy, nie, czy migrancka, mówię osoba ze względu też na włączenie wszystkich osób. Co, co jest najważniejsze? Bo mówisz, ma trudność w odnalezieniu się. Czego potrzebuje taka osoba najbardziej?
Ja z mojej perspektywy, jak y, byłeś zmuszony do wyjechania z miejsca, w którym postanowiłeś spędzić całe swoje życie, bo to też jest bardzo często to jest taka decyzja, którą podejmujemy jak po maturze, czy my zostajemy w swoim mieście rodzinnym, czy my wyjeżdżamy. Tak samo, a te ludzie musiały wyjechać i to była decyzja, do której oni były zmuszeni, więc tak naprawdę tu oni najwięcej osób oprócz tych takiego wsparcia e, rzeczowego, w sensie kursy językowe, poszukiwania pracy, wsparcie w odnalezieniu, zrozumieniu, jak działają różne procesy w Polsce, jak działa urząd, jak załatwić sobie sprawy. Oprócz tego wsparcia takiego konsultacyjnego, to co dla was, dla mnie już jest naturalne, to dla bardzo wielu osób to, to nie jest naturalne, zwłaszcza jeśli to osoba przyjechała spoza systemu y, y, polskiego, spoza systemu unijnego, gdzie no, no jednak bardzo dużo procesów wyglądają podobnie. Więc, ale tak poza tym wszystkim, co jest takie bardzo formalne, materialne. Najbardziej te osoby potrzebują tej integracji i wsparcia, wsparcia międzyludzkiego.
I wsparcia międzyludzkiego i prawdopodobnie, Liza, mówisz o tym przyjęciu, że tak w Polsce dobrze i, i przyjęliśmy osoby ukraińskiego pochodzenia, szczególnie w tych najtrudniejszych momentach.
Tak.
Ja poproszę o włączenie mi slajdu. Przygotowałam niespodziankę. Bardzo chciałabym też powiedzieć, jaka jest nasza perspektywa Instytutu Miast Praw Człowieka. Reprezentuje taki instytut, to jest niewielka fundacja, która zajmuje się współpracą z dziesięcioma największymi miastami w Polsce nad włączeniem społecznym. No to chciałabym powiedzieć, że z naszej perspektywy nam równość i włączenie się nie udała. Cały czas stawiamy pierwsze kroki w równości i włączeniu. Mam tutaj mnóstwo i nie mówię tutaj o ym, jaskrawych przykładach łamania praw człowieka, chociażby na granicy. Mówię o takiej codziennej polityce włączenia, zarządzaniu miasta poprzez włączenie społeczne. Ta y, idea, poproszę o slajd, y, jeśli, y, jeśli mogę. Y, pokażę slajd, ale dlatego, że wszystko stanie się jasne. To, co powiedziała Liza, zobaczcie Państwo, to są trzy, trzy obrazki. To powiedziała o tym środkowym obrazku, bo jak rozmawiają z nami o tym, czym jest równość, czym są prawa człowieka, czym jest równe traktowanie, no to ludzie mówią, o, to już było, dlatego że to już komunizm, wszystkim porówno. Nieprawda, nie wszystkim porówno, dlatego że to jest ten pierwsza, to jest ta pierwsza sytuacja, mamy bardzo różne potrzeby. Dzisiaj, zobaczcie Państwo, Liza mówi, nie można wrzucić do jednego worka migrantów ekonomicznych i uchodźców i uchodźczyń. To jest dla nas oczywiste, ale gdybym miała wymieniać wszystkie grupy dyskryminowane czy narażone na wykluczenie, to by było jeszcze <laughs> dużo więcej przykładów. No więc y, ludzie mówią, no to według potrzeb. I w zasadzie to, co, o czym mówi Liza, to są działania wyrównawcze. Czyli Liza mówi, y, przyjechali migranci, albo mamy osoby L G B T, albo mamy osoby innych religii, wyznania, bezwyznaniowe, obojętnie jaką przesłankę tożsamości nie weźmiemy. I my kompensujemy tak naprawdę braki systemu.
Poprzez bardzo często pomoc społeczną. I teraz y, Liza mówi, no ci, którzy przyjeżdżają, dostają największe y, wsparcie. Bardzo trudno takie wyrównawcze działania wytłumaczyć ludziom, bo y, społeczeństwo mówi, ale zaraz, zaraz, to są grupy roszczeniowe, no przecież L G B T to są same roszczenia. Zaraz będą związki partnerskie i będzie jeszcze więcej roszczeń. Zobaczycie Państwo, dlatego, że związki partnerskie jest, y, jest to ustawa, która wprowadza systemową nierówność. Systemową nierówność dla jakiejś grupy ludzi. I jednocześnie wracając, ludzie będą mówili, no przywileje, trzeba podstawiać im dużo większe rampy, żeby mogli uczestniczyć w życiu społecznym, żeby ich dzieci wychowywały się bez dyskryminacji, żeby byli włączeni i żebyśmy nie musieli wydatkować pieniędzy na pomoc społeczną. My mówimy, potrzebujemy takiego budowania miasta, które od razu uwzględni i mamy do tego metodologię. Mamy metodologię, która jest sprawdzona, która jest rekomendowana przez instytucje unijne, ale także przez miasta, które już od dwudziestu do trzydziestu lat są miastami praw człowieka. I potrzebujemy takiej metodologii włączenia społecznego, która będzie uwzględniała, jak ten budynek, który jest dostępny dla każdego i każdej. Tylko my, jak mamy tą ustawę Dostępność Plus, która mówi, każdy budynek użyteczności publicznej musi być budynkiem włączającym, czyli każdy z nas, każda z nas tutaj siedzących musi móc z niego skorzystać. Wtedy on jest w pełni włączający. Jeśli nie jest włączający, no to podstawiamy rampę dla tych albo dobudowujemy windę. I tak się oczywiście dzieje, ale my potrzebujemy już dzisiaj zacząć pracę nad politykami, bo budynek jeszcze łatwo zmienić, ten, tamten, to dużo kosztuje, ja wiem. Ale my potrzebujemy zmienić nasz sposób myślenia na taki, żeby budować każdą politykę, każdą usługę społeczną w oparciu o metodologię włączenia społecznego. Dlaczego? Otóż dlatego, że no powiem coś teraz być może bardzo kategorycznego. Jeżeli nie budujemy w oparciu o dane o społeczności, dla której projektujemy coś, jeśli nie projektujemy zgodnie z zasadami włączenia społecznego, to musimy uznać, że każda ta polityka i każda usługa będzie wykluczająca, bo one mają potencjał albo włączenia, albo wykluczenia. I mistrzostwem świata jest właśnie budowanie budynku, to o tym mówi ustawa Dostępność Plus, ale ustawa o równym traktowaniu, której nikt poważnie w Polsce nie traktuje. Prawdopodobnie gdybyśmy sprawdziły, to państwo nawet nie wiedzą, że taka ustawa jest, oczywiście teraz generalizuję, ale nikt jej poważnie w samorządzie ani nigdzie nie traktuje. Dlatego tak mówię radykalnie, że ta, ta równość nam się nie udała. Potrzebujemy właśnie z jednej strony ra- radykalnego uznania tej ustawy, zmian w tej ustawie, ale także tego, aby budować w taki sposób, a nie cały czas posługiwać się, zobaczcie, N G O-sami bardzo często. My outsourcujemy w miastach te zadania samorządów, zadania, które należą do usług publicznych. Przez co oczywiście, ja też nie, nie mówię o wszystkich moich afiliacjach, ale tylko dlatego, że um, nie czas i nie miejsce. Jestem założycielką też trzech organizacji pozarządowych, które działają na rzecz włączenia. I ym, proszę sobie wyobrazić, że no, my jesteśmy wycieńczeni, jeśli chodzi o pomoc. Organizacje, ale są też raporty na ten temat. Organizacje społeczne y, przejmują oczywiście zadania gminy, zadania y, województw, ale to są działacze społeczni i nie możemy polityki, całej polityki opierać na rekompensowaniu lub dostawianiu tej rampy przez organizacje społeczne, chociaż jesteśmy, Liza, bardzo wdzięczni, wdzięczne, że to robicie z takim poświęceniem i że wykonujecie ten trud włączenia społecznego.
Ja ostatnio czytałam taki artykuł w języku ukraińskim. My w Ukrainie obserwujemy coś takiego, dlaczego osoby z N G O sów nie udaje im się kariera w samorządach lub w rządach, zwłaszcza dlatego, że te osoby poprzez ogromną biurokrację bardzo szybko się łamają i to, co osoba może osiągnąć, mając kilka tasków i prawie brak ograniczeń, pracują, jedynym ograniczeniem w N G O sach to najczęściej są finanse. I mając ten brak ograniczeń, osoba w organizacji pozarządowej może osiągnąć i dowieść o wiele szybciej niż osoba włączona w ten system. I to, co ty, Ania, mówisz o ustawie, o której tak szczerze mówiąc Słyszę pierwszy raz, chociaż z jednej strony nie jestem obywatelem, więc, więc nie muszę o niej wiedzieć. Z drugiej strony mieszkam tu osiem lat, więc należałoby. Więc myślę, że to jest bardzo kluczowe to, o czym mówisz. I to nie jest tylko w kwestii, jak mamy dzisiejszy temat y, migrantów, a również inne grupy, które też są wyłączeni ze społeczeństwa.
Dzięki, że o tym mówisz, dlatego że sprawa wykluczenia dotyczy oczywiście osób ukraińskiego pochodzenia, a to jest mechanizm. I powiem z pełną odpowiedzialnością, każda z nas tutaj siedzących była, jest lub będzie w grupie narażonej na wykluczenie lub doświadczającej tego wykluczenia. Przez wiek, przez płeć, przez pochodzenie, przez... Tak? I y, znajdziemy się w tych grupach. Y, Mówię o tym nie dlatego, żeby y, kogokolwiek straszyć, albo tylko mówię, że y, to dotyczy nas wszystkich y, i naszych dzieci, y, naszych rodziców. I nie jest to sprawa tylko i wyłącznie osób migranckich, które znalazły się w jakiejś szczególnej sytuacji. To jest w ogóle filozofia życia tego, jak chcemy budować nasz świat. Czy on będzie włączający, czy nie. My postulujemy przyjmowanie takiej metodologii, która będzie ponad naszymi tożsamościami. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to zapewni uniwersalne prawa człowieka, włączenie przez uniwersalne prawa człowieka. O czym mówię? O tym, a może zacytuję naszego prezydenta Pawła Adamowicza. Paweł Adamowicz mówił tak: to nie geje i lesbijki są nie do przyjęcia w Gdańsku. To nie migranci i migrantki są nie do przyjęcia w Gdańsku. To przemoc, to dyskryminacja, to wykluczenie, to ręka podniesiona na drugiego jest nie do przyjęcia w Gdańsku. To są słowa naszego prezydenta. Co on mówił? To nie czyjaś tożsamość jest nie do przyjęcia. To to, co dzieje się między nami. Ale zobaczcie Państwo, że my w politykach możemy stworzyć świat, który ponad naszymi tożsamościami będzie włączający. Co to znaczy ponad naszymi? To znaczy, że my bardzo dobrze musimy wiedzieć, kogo mamy, dla kogo projektujemy tą usługę i zawsze zadać sobie pytanie, kogo tutaj nie ma? To znaczy, kto nie przyjdzie na przykład po pomoc społeczną. I ja cały czas odbywam te rozmowy, które brzmią tak, ale po co po pomoc społeczną? Przecież wydajemy całość naszych pieniędzy.
No, oczywiście ta kołdra będzie zawsze za krótka, ale właśnie w tym kontekście trzeba się zastanowić, czy ta pomoc, której udzielamy, udzielamy jej sprawiedliwie. I kto nie przyjdzie do ośrodka pomocy społecznej, pomocy rodzinie? Do kogo my musimy pójść jako grupa większościowa, jako grupa, która ma władzę, jako grupa, która decyduje i która buduje te polityki. Mnie interesuje, kogo zabrakło, a nie kto przyszedł. Ale my nawet nie robimy tych badań, kto przyszedł i komu udzielamy tego wsparcia. No, oczywiście Unia wprowadziła płeć jako takie obowiązkowe, ale tak naprawdę nie mamy tych badań. My dopiero uczymy się w miastach zbierać dane równościowe. My nie mamy pojęcia, dla kogo projektujemy te miasta i kogo tam brakuje. Ale zostało nam pięć minut. Zachęcam do uwag, do refleksji. Zapraszam do... Można się kompletnie nie zgodzić z nami, bo jeśli nie, to pokażę jeszcze jeden rysunek. Liza, zgodzisz się? To jest też, chyba że chcesz coś powiedzieć, to, to oddaję ci głos.
Nie wiem, co to za rysunek będzie, więc jestem...
Mogę poprosić o drugi rysunek? Liza, ale może chcesz, um, może chcesz zachęcić do, do przyjścia do waszego domu, albo rysunek będzie tłem.
Tak. Ogólnie znajdujemy się na Zamenhofa jeden, to niedaleko Placu Bankowego i bardzo zapraszam do naszej galerii D I M, gdzie pokazujemy sztukę współczesną, nie tylko ukraińską, a również polską i międzynarodową. Co soboty mamy gry planszowe, mamy kluby konwersacyjne, mamy, mamy prezentacje filmów i książek. Większość wydarzeń odbywa się u nas, chociaż jesteśmy domem ukraińskim, w języku polskim i gdzieś połowa naszego staffu to też osoby z Polski, więc bardzo zachęcam odwiedzić nas i zobaczyć, jak takie organizacje, których bardzo dużo w Polsce, działają, a nasze drzwi zawsze otwarcie. I dzięki waszemu wsparciu, bo też jak i większość organizacji pozarządowych możemy funkcjonować za pomocą różnych rzutek i organizacji, to dzięki, nie wiem czy konkretnie was, ale ogólnie bardzo dużej liczby osób obecnie mieszkających w Polsce, Polaków i Polek i również Ukraińców i innych nacji, to my możemy funkcjonować i możemy wspierać e, obywateli Ukrainy, osób e, ukraińskiego pochodzenia, e, ludzi, którzy po prostu przyjęli, przyjechały z Ukrainy, e, w tym, aby włączyć się do życia w polskich miastach. Dzięki.
Zachęcamy bardzo. Ja zwrócę uwagę tylko, jest głos? O, tam, tam jest głos, komentarz, oczywiście, jak najbardziej. Bardzo się cieszymy, że, że jest komentarz.
Słychać mnie? Tak? Olszewska Natalia, firma Impronta. Ja z wykształcenia jestem lekarzem. Bardzo mnie interesowanie, interesuje właśnie zagadnienie budowania infrastruktury, budynków, wnętrz pod kątem zdrowia, dobrostanu, ale bardziej komentarz. Słucham pań z ogromnym zainteresowaniem, bardzo ciekawy, merytoryczny panel. I pomyślałam sobie, nie było mnie tutaj, nie wiem, przez pierwsze dwie minuty tego panelu, ale może warto też połączyć ten temat bardzo ważny, o którym pani mówicie, włączania ze zdrowiem. Dlaczego to są tematy, które wchodzą w zakres zdrowia, zdrowych miast? I tutaj chodzi mi o poczucie przynależności, tak, jako bardzo ważna potrzeba ludzka i związek tego poczucia przynależności ze zdrowiem człowieka. Więc są różnego typu badania, które dowodzą, że brak poczucia przynależności, który jest efektem mechanizmu wykluczenia, ma ścisły związek ze zdrowiem zarówno psychicznym, jak i fizycznym. Ludzie, którzy nie czują się włączeni, są to ludzie, którzy przeżywają chroniczny stres. A chroniczny stres wiemy, że ma istotny wpływ na serię różnych jakichś tam chorób, tak? Więc przede wszystkim choroby psychiczne, ale nie tylko, też choroby fizyczne. Chciałam to tylko podkreślić, bo widzę tutaj bardzo istotny związek pomiędzy tym, o czym pani mówicie, i zdrowiem w miastach.
I to jest chyba najlepszy komentarz do naszego, do naszej rozmowy jeden na jeden. Bardzo pani doktor dziękuję za, za ten głos. Absolutnie tak. Jest drugi głos, świetnie. Została nam minuta.
Dzień dobry, Edyta Pawłowska. Bardzo dziękuję pani doktor. Ja z kolei jestem fizjoterapeutą i jak najbardziej podtrzymuję to, że dziwi mnie, szczerze mówiąc, dlaczego łączymy to zdrowie psychiczne jakby osobna wartość. Zgodnie z definicją W H O zdrowie to nie jest tylko stan fizyczny, to jest całokształt, ten dobrostan, więc szczerze mówiąc mnie uczono takich rzeczy na studiach na W F-ie wiele lat temu i trochę dziwi mnie, że odkrywamy coś na nowo, co jest od dawna odkryte, więc apeluję do każdego, żeby na swoim poziomie sąsiada, sąsiadki, sklepu, pracy po prostu był otwarty. Uważny, bo sam za chwilę może złamać nogę, prosta rzecz, i się okaże, że jest ciężko wejść do autobusu, do sklepu, albo złamie rękę, będzie miał kulę i odkryje kurczę. To jest trudne, poruszać się. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy za tą rozmowę.
Dziękujemy.
Liza, bardzo Ci dziękuję. Cieszę się, że się przy tej okazji poznałyśmy. Dziękujemy Państwu. Bądźcie sojusznikami osób migranckich, osób L G B T i wszystkich osób należących do grup narażonych na wykluczenie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.